Sony rozwija się widocznie bardzo wszechstronnie. Na PlayStation Showcase zaprezentowali całe mnóstwo gier, których w zasadzie totalnie byśmy się nie spodziewali. Niektóre były lepsze, niektóre gorsze, a na inne gracze zareagowali z wielką wręcz niechęcią. Jeśli szukasz gier RPG, sportowych, akcji, przygodowych lub dziesiątek innych tytułów, klikaj w link w opisie i sprawdzaj Eneba.com. Mowa o Fairgames, czyli pierwszej grze zaprezentowanej na tym właśnie wydarzeniu. Jest to gra usługa, którą tworzy studio Haven, czyli zespół PlayStation, który jak widać celuje w tematykę, której gracze mają na ten moment po prostu dość. Zwiastun sam w sobie nie wyglądał najgorzej, zaczynał pokaz, więc Sony oczekiwało, że dobrze rozkręci to widzów oraz że Fairgames znajdzie zainteresowanie u głodnych wrażeń graczy, a wygląda na to, że widzowie odebrali to średnio, często nawet tragicznie. To, co było na czacie, to jedna sprawa. Pokaz dopiero się zaczynał, lecz po upływie kilkudziesięciu godzin możemy widzieć skutki nieudanej prezentacji gry, co pokazują wyniki na YouTube. Statystyki na ten moment prezentują się w sposób następujący. Mamy 10 tysięcy łapek w dół i jest to znaczna przewaga ocen negatywnych przy ponad 140 tysiącach wyświetleń. Po pierwsze jest to trailer CGI, który w zasadzie nie przekazuje nam nic konkretnego. Mamy w zasadzie zwiastun o niczym, a dodatkowo zapowiada się to na grę, których gracze mają po dziurki w nosie. Kolejny shooter nastawiony na zespołowe działania, który będzie rozwijany na długo po premierze i to niby ma przynieść jakieś realne korzyści. Podejrzewam, że w postaci mikrotransakcji, których w grze raczej nie zabraknie. Owszem, CGI imponuje na trailerze, ale pytanie, po co to wszystko? Po co pakują w to swoje pieniądze, skoro rynek jest już przesycony tego typu grami? Wiele osób zaznacza, że jest to już z miejsca martwa gra, która totalnie nie ma przyszłości, no i graczom jest zwyczajnie przykro ze względu na takie podejście Sony, bo w końcu jest to gra, która zabrała potencjalne miejsce dla innej, lepszej produkcji. Tom Henderson, jako ekspert w branży i człowiek, który dostarcza nam najświeższe informacje ze świata gier na bieżąco, postanowił również podsumować PlayStation Showcase i przekazał nam tym samym kilka ciekawych informacji. Zaznaczył, że również z jego perspektywy Sony zawiodło graczy, którzy czekali kupę czasu na kolejny pokaz, a ten w 2021 roku był przecież bardzo mocny. Sony ma całe mnóstwo marek, które wspierają i nad którymi aktywnie pracują. Możemy wymienić Wolverina, The Last of Us Fractions czy Death Stranding 2 i choć niektóre z tych gier mogą pojawić się na Summer Game Fest, mówi się tutaj szczególnie o Death Stranding 2, tak na pozostałe prezentacje przyjdzie nam najwyraźniej trochę poczekać. Według Hendersona Japończycy mogą wyciągnąć wnioski ze słabego przyjęcia showcase'a i jest zdania, iż mogą ewentualnie zorganizować szybko kolejne wydarzenie, aby nadrobić straty i przedstawić kolejne rzeczy. Wspomniał także o PlayStation 5 z odłączanym napędem, które w jego opinii ma ukazać się we wrześniu, co wskazuje na to, że kolejne wydarzenie może odbyć się jeszcze latem, jednak warto zwrócić uwagę na to, że nadal są to słowa insidera, który nie jest w stanie przewidzieć wszystkiego, nawet mimo tego, że to Tom Henderson. Natomiast co jeszcze ciekawsze, powiedział, że wiele z gier Sony, na które czekamy bardzo mocno, są już prawie gotowe i w zasadzie sam nie ma pojęcia, dlaczego zdecydowali się ich nie pokazywać. No nie powiem, kolejny pokaz mógłby zaskoczyć graczy i chyba nikt nie pogardziłby kolejną dawką zapowiedzi. Pytanie, czy słowa Hendersona się sprawdzą, warto czekać na kolejne doniesienia zza kulis, aby poznać prawdę nieco lepiej. Jako że The Lord of the Rings Gollum przyjął się bardzo słabo, wręcz tragicznie, twórcy tejże gry postanowili klasycznie przeprosić graczy wpisem na Twitterze, co ostatnio jest bardzo popularne i w zasadzie zawsze sprowadza się to do tego samego. Twórcy przepraszają i obiecują poprawki dotyczące bugów oraz innych problemów technicznych, A tych, jak wiemy, jest całe mnóstwo. W zasadzie można się tutaj po raz kolejny zastanowić, czy te przeprosiny były pisane jeszcze przed wydaniem gry, bo wiele na to wskazuje. Co więcej, kilka źródeł podaje, że studio Daedalic Entertainment ma pracować już nad kolejną grą ze świata Władcy Pierścieni. Pewien francuski serwis przeprowadził wywiad z głową firmy Nacon, która to jest wydawcą Golluma. Wspomniał o tym, dlaczego gra została opóźniona, bo pierwotnie miała ukazać się jeszcze w 2021 roku, a według niego jej stan był po prostu niezadowalający, a mowa głównie o grafice, więc patrząc na to, co mamy dziś, aż trudno wyobrazić sobie stan gry na 2021 rok. Powiedział też wprost, jaki był budżet na grę i mowa tutaj o 15 milionach euro. No i wreszcie zaznaczył, że Nacon jako wydawca chce wypuścić jeszcze dwie gry opowiadające o przygodach w świecie stworzonym przez Tolkiena. Pojawiły się również informacje z niemieckiego serwisu Gamers Wirtschaft, który sugeruje, że nowa gra Daedalic przedstawi świat z perspektywy postaci, która nie miała do tej pory własnej opowieści, a gra ma powstawać od czerwca 2022 roku. Natomiast jej premiera zaplanowana jest na końcówkę 2024. Wiele informacji się ze sobą gryzie, bo jedni podają termin jako sierpień, inni właśnie końcówkę, więc nie wiadomo, jak to wygląda naprawdę. Trzeba się też domyślać, o jakiego bohatera chodzi twórcom, skoro nie dostał do tej pory własnej opowieści. Możecie napisać swoje spekulacje w komentarzach, no i cóż, czy przyszły projekt Daedalic ma jakieś szanse na powodzenie? Z takim podejściem jak przy Gollumie w żadnym wypadku. Diablo 4 trafiło już do dziennikarzy. Dowiedzieliśmy się tego za sprawą wielu redakcji, które otrzymały pełną wersję gry do recenzji, a wczoraj jakoś o godzinie 18 spadło swego rodzaju embargo na takie ogłoszenia. Jeśli natomiast mowa o pełnych recenzjach, to poczekamy na nie do 30 maja godziny 18. Dokładnie wtedy pojawią się pierwsze materiały, które będą wyjaśniać najlepsze i najgorsze elementy Diablo 4 i zweryfikują finalny stan gry i okaże się, ile byli w stanie poprawić od ostatniej bety. Tytuł wychodzi 6 czerwca, więc recki ukazują się w zasadzie tydzień wcześniej, co jest dobrą informacją. Będzie można więc w należyty sposób przestudiować temat i zdecydować, czy gra jest dla nas. Dragon's Dogma 2 to tytuł, który ostatnio przykuł naszą uwagę i wygląda na to, że zaoferuje wiele ciekawych rozwiązań, których mogliście się nie spodziewać. Capcom postanowił poinformować nas o kilku ciekawostkach dotyczących systemu gry i chodzi tutaj o sztuczną inteligencję, która zaprojektowana jest w ten sposób, abyśmy odczuwali obecność niemal prawdziwych graczy. Tytuł zaprezentuje nam również świetną grafikę i fizykę, co składa się na dobrze zapowiadający się projekt z gatunku RPG. W grze mają towarzyszyć nam istoty, których, cytuję, charakter jest w unikalny sposób określany przez gracza i kontrolowany przez sztuczną inteligencję, dzięki czemu rozgrywka sprawia wrażenie, jakby towarzyszyły ci inne osoby. Założenia dotyczące głównego bohatera nie są nie wiadomo jak ciekawe, bo wcielamy się standardowo w wybrańca, któremu skradziono serce. Naszym celem jest zabicie bestii odpowiedzialnej za ten niecny czyn, więc fabularnie nie wydaje się to być nic specjalnego, ale może ten wspomniany element sztucznej inteligencji pokaże coś ciekawego. Jest to już kolejna odsłona serii, która zapoczątkowana została w 2012 roku na PlayStation 3 i Xboxach 360, więc Dragon's Dogma trochę już z nami jest i w sumie może ta prostota fabularna też niejako trafi do graczy. Tytuł jest na pewno specyficzny i zmierza na konsolę obecnej generacji i PC-ty, a data premiery póki co nie jest nam znana. The Last of Us Fractions, gra, o której trochę mówiłem wcześniej, nie ma się najlepiej, przynajmniej tak wskazują najnowsze informacje pochodzące czy to od twórców, czy insiderów. Po pierwsze, ujawnienie gry zostało opóźnione, a info trafiło do nas bezpośrednio od Naughty Dog, którzy wydali specjalne oświadczenie, w którym stwierdzili, że gra musi być nadzorowana jeszcze przez jakiś czas. Dla kontekstu jest to multiplayer w świecie The Last of Us, który zapowiedziano na Summer Game Fest w 2022 roku. W 2023 mieliśmy dowiedzieć się konkretów na temat gry.
Jak więc widzimy, stoi to wszystko pod znakiem zapytania i tak naprawdę nie wiemy, czy dostaniemy cokolwiek jeszcze w tym roku, bo oprócz tego opóźnienia ogłoszonego przez twórców mamy też nieciekawe doniesienia zza kulis, które wskazują na to, że gra może mieć duże problemy. Twierdzi tak m.in. Jason Schreier, ekspert branży, który uzyskał poufne informacje od ludzi związanych z projektem. Podkreśla, że prace nad grą mocno zwolniły, a zespół, który opiekuje się Fractions, bardzo się zmniejszył. Oczywiście wcale nie oznacza to tego, że będzie tak do samego końca i tworzenie gry będzie nieustannie szło powolnym tempem. Zarząd na ten moment ma oceniać to, w jakim gra jest stanie i jaka czeka ją przyszłość. Wiemy też, że Naughty Dog pracuje nad innym projektem, więc pytanie, co jest na ten moment priorytetem. Gra multiplayer przyniosłaby im na pewno duże korzyści finansowe, bo jestem pewien, że wiele osób byłoby skłonnych zapłacić duże pieniądze za dodatkowe skiny oraz inne rzeczy, które często generują mnóstwo zysków w grach multiplayer. A drugi projekt to najprawdopodobniej gra single player. Wiele osób mówi, że może być to kolejna część The Last of Us Part 3, ale trudno na ten moment stwierdzić to bez żadnych konkretów. Wiele gier prędzej czy później napotyka kłody na swojej drodze i trudno, żeby tak złożony proces przebiegał bez żadnych utrudnień, tym bardziej, że jest to dla nich niecodzienny projekt multiplayer, wokół którego rosną mocne oczekiwania. Jason Schreier wskazuje też na to, że ponowna ocena projektu przez Naughty Dog jest spowodowana tym, że poprosili zespół Bungie, aby ci ocenili to, jak sprawdza się Fractions, a oni stwierdzili, że gra nie utrzymuje wystarczającego zainteresowania gracza. Oby tylko nie było tak, że gra trafi do kosza, bo jednak chciałoby się zobaczyć takie post-apo w multiplayerze i choć jest to trudne zadanie, szczególnie dla studia, które ma na co dzień do czynienia z grami single player i robi to blisko perfekcji, tak wierzę, że Naughty Dog podoła i z pomocą dadzą radę dowieść coś dobrego. Ja dziękuję wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji z dzwonkiem, trzymajcie się, no i do jutra.